They must be punished!
Falangi. Myślę, że falangi tutaj trochę nam pomogą.
Pikes at the ready! Form phalanx!
Zmiażdżyć ich.
Thorax pikeman!
Tu. Uderzać. No. Zobaczcie sobie, jak falangi sobie pięknie tutaj radzą. Ze skurczybykami na murach. Słabniecie, słabniecie, skubańcy. Nagie miecze. A ten drugi oddział. A, galijscy legioniści, patrzcie ich. Czyżby kopia rzymskich e, formacji? Przepraszam, galaccy, nie galijscy. A jest tu ostra, ostra rąbanina.
One of our units has used all its ammunition.
No, przeciwnik ma przerąbane tu. Ewidentnie. My tam stać. Brać się za nich. Tak jest. A tu jak sytuacja wygląda?
Pikes! Thorax pikeman!
Tak jest, wchodzimy na te mury. Dobra.
Pikemen! Form phalanx!
Zmiażdżyć ich.
No, słuchajcie, falangi na murach to jest jednak dobry pomysł. Ładnie ich tu spychamy. Okej. Bracie za tych tu zresztą. Jeden z naszych oddziałów zajmie się tymi tu. Tu. Z kolei nasze falangi dwie. Bracie za nich. Takie są plany. O ja. Tych tu ładnie ściśliśmy. Bracie za następny. Ta jest. Bez szans i litości dla wroga.
Pikeman! Pikes!
Tu. Cisnąć. No, to już zrobiliśmy z typami porządek. Tylko czekajcie, bo wy mieliście tych atakować, a nie tamtych. Dobra, w takim razie wy bierzcie się za tych. No, i pięknie. Bracie za nich. A, bo ci tu jeszcze uciekają, dobra. Tutaj. Albo najlepiej, o, tutaj zejść na dół. A my tu sobie radzimy. Cisnąć ich!
The enemy have captured the gates!
Oj, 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 zajęli tutaj nam chyba bramę. Przejęli na chwilę. Jest. Ta jest. Falanga. Jak najbardziej. Oj, ciężka ta bitwa. Krwawa. Gnojki nie chcą puścić.
Zmiażdżyć ich! Ta jest. Nasze wojska schodzą na dół. Powoli. O ja! Jakieś uderzenie tutaj tych golasów miało miejsce. Zająć tą ramę tu. No. My tu. E, co wy tu robicie? Wypierniczać stąd. Gdzieś tam. Bracie tu za nich. Na dół. Kurde, ci łucznicy mnie wkurzyli, no. Nie wiem, jakim cudem oni zeszli na dół, ale... Dobra. Oddziały schodzą. Dobra. Schodzić na dół.
We have captured the gates!
Gazem, gazem. Oj, czekajcie, bo tutaj się coś czuje. Decydują się losy bitwy. Dobra. Teraz tak. Te nasze siły uderzą tu. Oj, ci są zmęczeni, ale trudno. Muszą ruszyć do boju. Chociaż dobra, wy może uzupełniaj, ubezpieczajcie tyły. Ale ci są wypoczęci. Tak więc te nasze siły niech nacierają.
Thorax pikeman!
To jest, falangi. Zniszczyć dziadów. To jest. Te wojska ruszają. No, przeciwnicy w końcu słabną. Nacierać. Na spokojnie. Za chwilę ich zaboli. Do natarcia. Kurde, i mamy impas. Mamy tu poważny impas, moi drodzy. E, co oni tu? Wiecie co? Zróbcie im krzywdę. To będzie wasze zadanie. Nacierać.
Break the lines! Thorax swordsmen! Thorax swordsmen!
Dobra, spychamy skubańców. Coraz to bardziej. Ale kurde, dalej mamy tutaj poważny problem. Zniszczyć ich. Naprzód. Przegrupować się. Bracie tam za nich.
Dobra. Czas uderzyć na nich kawalerią. Z tego co oni jeszcze tutaj mają chyba oddziały. Nie zdziwiłbym się. Ta jest. Przeciwnik słabnie. Czas to wykorzystać.
Thorax pikemen! Cut them down! As you command!
Nacierać.
Thorax swordsmen! And charge!
Atakować. Dobra, to nasza jazda. Wjeżdża. Oj, krwawe walki.
At your service! Pikemen! Your orders!
Atakować. Zmiażdżyć skubańców. Dobra, to za chwilkę przejmiemy tu. Okej. No i dostali dosyć mocno po dupci
Pikemen! Orders understood!
nasi wrogowie.
Thorax swordsmen! Orders!
Dobra, wysłać tam jeden oddział.
Swords!
Tych też tam wysłać.
Forward! Thorax pikemen!
Z kolei te nasze oddziały ustawią się tutaj.
The battle is turning in our favor.
Naprzód. Ruszać. Tu trzeba z nimi zrobić kurna porządek. Nam tu kurde cały czas nas atakują. To jest. Pikinierzy. Co wy tu macie? Kawalerię. Mówiłem, że tu mają jeszcze kawalerię. I jeszcze kolejne oddziały piechoty. Oj, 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 oj. Naprawdę poważne siły przeciwnik tutaj zebrał.
Swords! Attack their position! Commander! As you command!
Nacierać.
Close ranks! Raise shields! Attack their position! No looting yet! Kill the bastards!
Zrobić im krzywdę.
O, dobra, by to przejąć tutaj. O, tu już Galatowie się cofają. Słabną, słabną. Boże, jaka tutaj kupa po prostu trupów leży. Dobra, to tu przejąć raz, dwa.
Thorax swordsmen!
Zniszczyć ich.
Form a wall! To arms!
No cóż. Krwawo, krwawo. Nadal ciężko jest tutaj przejąć inicjatywę. Ale padają, no.
We have captured a tower!
Dobra, zdobyliśmy wieżę. I bardzo mi miło. Z tego powodu tu rozciągnąć się. Wy, moi drodzy, podjechać tutaj. Uderzymy na nich. A, to są w większości oddziały, które już walczyły tu. O niepełnych składach. O, przeciwnik coś tu zmienia w swoich ustawieniach. Nasze wojska są już niestety zmęczone i wyczerpane ciągłymi walkami. A, to mamy widok taktyczny, dobra. Mapa nam się zamknęła, nie wiem dlaczego. Okej, to mamy obraz oddziału. Dobra. Odpoczniemy sobie tu trochę. A ci tu, kurde, jeszcze żyją. Za nimi. Wy tu małą pułapkę im urządźcie. Dobra, pauza. Jak tu? No nic, poczekamy. Postoimy trochę. Niech chłopaki troszkę odsapną. Myślę, że wyjdzie im to na dobre.
To jest co? Lekka jazda do walki w zwarciu. Małe zagrożenie. Małe zagrożenie. Problem z tym, że nasi przeciwnicy są wszyscy wypoczęci. A my? No, niekoniecznie. Dobra. Na razie rezygnujemy z... O, falangi. Przeciwnik ruszył na nas. Ostrzelali nas. Ho, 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 ho. Mam nadzieję, że za chwilkę nasza sytuacja się tu troszeczkę poprawi. Dobra. Teraz tak. Wasze oddziały trzeba byłoby ustawić tu. Naprzód. To im wyłączyć, to im wyłączyć, to też im wyłączyć. Dobra, rozstawimy się tutaj i zobaczymy. No, zaczynają chyba troszkę tutaj sytuacja się poprawiać. Dobra, słuchajcie. Dobra, poczekamy, aż ym, te nasze oddziały dotrą na miejsce. Oj, chłopaki są zmęczeni. Dobra, zwolnić. Wy też zwolnić. I wy też zwolnić. I przyspieszmy czas. Oczywiście będę cały czas obserwował to, co robi przeciwnik. Ale chcę, żeby nasze oddziały troszkę wypoczęły przed ostatecznym starciem z siłami wroga. O, chłopaki naprawdę są wykończeni. Ok, oni cały czas tutaj zmieniają mm, ułożenie sił. Dobra, te wojska sobie maszerują. Najważniejsze jest to, żeby falangi troszkę wypoczęły. Szybciorem, szybciorem tam. Proszę was. Słuchajcie, obie, obie strony są już dosyć mocno wykrwawione. Zarówno my, jak i nasi wrogowie. Hmm, oczywiście mamy sporą przewagę. Sporą przewagę udało nam się tu wywalczyć. O, pauza. Nie podoba mi się to. Wy nie tędy. Wy tu... Ojej, coś tu się dzieje niepokojącego.
Zaatakować ich. Wy też ruszać do boju. Przeciwnik uderzył jako pierwszy. Ta jest. Zrobić z nimi tam porządek.
Royal Thorax Swordsman!
Biegiem.
Orders understood!
Pauza. Dobra, słuchajcie, taryfa ulgowa właśnie się skończyła. Teraz poznacie, co to znaczy zadzierać z nami. Wy uderzycie tu, wy uderzycie tu. Naprzód. A, rzucajcie sobie tymi swoimi oszczepami. I tak, tak nie jesteście w stanie nic nam zrobić, tak właściwie. A jest, nasza kawaleria ruszyła. Tu. Nacierać. Ruszamy. Do boju, panowie.
Thorax Swordsman!
No, ci są wyczerpani. Tak, jest tu przeciwnik już stracił chęć do walki. Dobrze, słuchajcie. Zdecydowane zwycięstwo i to właśnie lubimy. Dobrze, moi drodzy, zakończmy tą bitwę, bo naprawdę mm, ona już trwa bardzo długo. Ale myślę, że zdobycie tego miasta będzie bardzo, było bardzo kluczowe. Okej, zakończmy. Tak jest. No, i już po tej armii. I pięknie. Tak jest, kolejne ziemie. E, przyłączmy do... Um, obejmijmy okupacją tę ziemię. Bardzo ładnie. Piąta ranga. To lubimy. Oho. Sporo tu jest do roboty. Bez wątpienia. E, co byśmy tu potrzebowali? Coś takiego byśmy tu na przykład potrzebowali. Tu. Hmm. Pytanie, jak to będzie z ładem. A na razie dajmy to tutaj, żeby dbać o ten ład. Zdejmijmy sobie to. A to zbóżmy. Aż tyle agor nie potrzebujemy.
Dobra. W takim razie ta armia nasza ruszy tu na północ. Um, nie, sorry, nie przeczytam tego. To jest hardkorowa nazwa. W razie te miasto musi paść. To jest chyba dzisiejsze Tbilisi. Nie jestem pewny. E, całkiem możliwe. Hmm. Dobra, tu mają... Co to są za złoża? Czego to? Chyba wina. Dokładnie nie wiem. E, ale dobra, mniejsza z tym, mniejsza z tym, słuchajcie. Nieźle, nieźle to wszystko wygląda. Ładnie tutaj na mapie żeśmy zagarnęli tę ziemię. No i słuchajcie, zbliżamy się coraz to bardziej do Europy. Nadal jesteśmy jednak w Azji. I droga przed nami będzie długa, ciężka i krwawa. Zacznijmy sobie jeszcze na dyplomację. Co my tu mamy? Niestety nie mogę w dalszym ciągu tutaj z naszymi kolegami pohandlować. I szkoda. Z Egiptem też mamy sojusz obronny. Tak więc ponieważ tylko tego typu sojusze na razie mnie interesują. Ale dobra, zostawmy to tak. Okej, moi drodzy, okej, moi drodzy, no cóż, myślę sobie, że czas powolutku zakończyć te dwa odcineczki, ponieważ ten materiał cały powinien się ukazać w dwóch częściach dla was. No ale cóż, słuchajcie, mam nadzieję, że te materiały wam się podobały. Dziękuję wam za wszystkie komentarze, oceny oraz subskrypcje. Nie zapomnijcie o playlistach w prawym górnym rogu. No i cóż, dziękuję. No i cóż, na razie, cześć i czołem. Ciao, do następnego.